Osób, które współorganizują, a ci panowie współorganizują, bo są czynni zaangażowani w to, nie byłoby sportu. Rafał, ciebie poproszę o otwarcie dzisiejszych zmagań i mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca, żeby móc rozdać potem puchary w zależności od zajętych miejsc.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak Lubomir powiedział, są to już czwarte zawody. Z roku na rok jest coraz wyższy poziom i tutaj naprawdę chciałbym Państwa prosić o gorące brawa dla Mateusza Ostaszewskiego, który jest organizatorem tego. Brawa dla niego, proszę Państwa, to dzięki niemu mamy dzisiaj zawody na skalę międzynarodową. Szanowni Państwo, cóż można więcej powiedzieć? Lubomir przedstawił wszystkich zawodników. Ja bardzo serdecznie chciałbym ich przywitać w imieniu swoim i myślę wszystkich mieszkańców, zawodników, zarówno jak i sędziów, a przede wszystkim też sędziego, którego znamy zarówno strongmana, jak i obecnie zawodnika MMA Mariusza Pudzianowskiego. Brawa dla niego, który jest już tutaj drugi, trzeci raz. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, międzynarodowe Puchar Strongman Wejherowo 2017 uważam za otwarte.
Dziękuję za oficjalne. Zostańcie z nami, a Państwa poproszę o powstanie, ponieważ to jest międzynarodowy, europejski puchar.